W Ulm cukiernik Massimo dotarł do rodzinnej kawiarni. Pasticcini muszą szybko trafić do chłodni.
Buongiorno. Morgen.
Cześć.
So, ich brauche Hilfe.
Potrzebuję pomocy.
Los geht's.
Massimo otworzył kawiarnię w 2009 roku. Bycie szefem i restauratorem to podwójne wyzwanie dla 41-letniego Włocha.
Oh, ist noch nicht ganz drin.
Nie weszły w całości.
So, jetzt. Ja, passt.
Teraz jest dobrze.
Es ist einfach so, dass wir letzten Endes eine gute Qualität anbieten wollen und das musst du täglich machen.
Chcemy oferować dobrą jakość. Dlatego produkujemy codziennie. To najtrudniejsza rzecz.
Das ist das Schwierigste, ja. Also man muss schon gucken. Es hat alles seinen Ablauf, es braucht alles seine Zeit und es muss gut funktionieren.
Wszystko wymaga czasu, odpowiedniego planowania i dobrej współpracy. Codziennie robi tu zakupy 1000 klientów.
Buongiorno.
Tutto bene?
Tutto bene?
Cześć, jak leci?
Tu?
Bene, bene.
Wszystko dobrze.
Vai, vai. Colazione, ci siamo?
Śniadanie gotowe? Oczywiście.
Perfetto.
To dopiero początek dzisiejszej pracy.
Wir haben ungefähr so circa 30.000 bis 50.000 Gäste im Monat, also da geht schon was, aber es ist trotzdem der leichteste Teil.
Mamy od 30 do 50 tysięcy gości miesięcznie, to całkiem sporo. Jednak to wciąż najłatwiejsza część.
Jetzt geht's wieder zurück und da machen wir Metro, Lebensmitteleinzelhandel, Rewe, Edeka und da wird's komplexer, ja.
Teraz zajmiemy się dostawami do marketów Metro, Rewe i Edeka. To już bardziej skomplikowane. Aby rozwijać swoją działalność, 41-latek nieustannie poszukuje nowych rozwiązań.
Ich bin immer relativ stur und immer willig, was zu bewegen und manchmal viel zu schnell für viele Leute, für manche Mitarbeiter auch.
Jestem uparty i chcę, aby wszystko szło szybko.
Aber das ist immer so, man ist Unternehmer und ich finde, Unternehmer muss was unternehmen, also was tun.
Czasami aż za szybko. Jestem przedsiębiorcą i muszę działać, jednak chcę, aby wszyscy ze mną współpracowali i czuli się dobrze.
Und ich mache es halt vielleicht mit ein bisschen mehr Speed. Aber letzten Endes ist es mir wichtig, dass alle mitgehen können und alle Spaß haben dabei.
Dział tiramisu w cukierni. Każdego dnia wychodzi stąd 40 tysięcy deserów. Franziska zużywa 8 kg cukru na 200 pucharków. To 1,6 tony dziennie.
Die Zuckerverarbeitung und die Produkte verarbeiten, das macht einfach so diesen Beruf aus.
Ten zawód to obróbka cukru i innych produktów.
Ein bisschen spielen mit den einzelnen Lebensmitteln, mal ein bisschen mehr davon, ein bisschen auszuprobieren, was gut tut, was die Produkte wie verändert und so.
Zabawa z poszczególnymi produktami spożywczymi, próbowanie, co się zmienia i w jaki sposób. Nauka sama w sobie.
Ist einfach so eine Wissenschaft für sich.
Maszyna pakująca jest w firmie od 2019 roku. Umożliwia wysyłanie tiramisu dalej niż w promieniu 100 km. Urządzenie nie dopuszcza powietrza do kubka. Bez tlenu śmietana nie psuje się tak szybko, a tiramisu jest trwalsze. Ale maszyna ma też wady. Massimo ciągle musi rozwiązywać nowe problemy.
Wir haben vorhin das Thema gehabt, dass es sich nicht gut hat abziehen lassen.
Wieczko nie odrywa się równomiernie. Temperatura jest za wysoka, trzeba ją obniżyć.
Zu viel Temperatur, muss man runtergehen mit der Temperatur. Das lässt sich nicht gut abziehen. Muss man nochmal neu machen.
Sprawdźmy jeszcze jedno.
Warte mal, nehmen wir noch einen zweiten.
Fisch, Sie reißen, Temperatur runter.
Zdecydowanie trzeba obniżyć temperaturę. Maszyna zgrzewa kubek i wieczko. Jeśli temperatura jest zbyt wysoka, wieczko się strzępi.
Ah, wunderbar.
Doskonale.
Entschuldigung. Zufrieden, ja.
Spróbuję jeszcze raz.
Probieren letztes Mal. Zufrieden.
Świetnie. Linia produkcyjna dostarcza 1000 deserów na godzinę, gdy działa bez zakłóceń. Wieczka również są wyjątkowe.
Es sind 3, 4, 5, 6 verschiedene Becher aufeinander und da muss man Druck aushalten, weil das Transport mit einem Tag ist da immer relativ ruppig.
Desery są ułożone w stosy nawet po 6 pięter. Kubki muszą wytrzymać nacisk i wstrząsy. Droga potrafi być wyboista.
In der Fachjargon, die machen einen Fußtest, das heißt, die tun den Fuß drauf, drücken da drauf und gucken, okay, passiert da was?
Czasem zdarzy się nadepnąć na produkt, ale kubeczki są bardzo wytrzymałe.
Und das Ding ist immer noch ganz.
Massimo poradził sobie z tym problemem. We włoskiej cukierni 90 pracowników wytwarza codziennie 300 różnych produktów. Do niedawna wciąż występowały problemy z maszyną do produkcji tiramisu. Teraz pojemniki muszą szybko trafić do zamrażarki pod czujnym okiem szefa Massimo.
Der Schockfroster ist bei minus 40 Grad eingestellt.
Zamrażarka jest ustawiona na minus 40 stopni.
Das heißt, diese 1000 Becher, die wir jetzt auf den Wagen haben werden, werden innerhalb von circa einer Viertelstunde, also 10 Minuten eher, sofort von Raumtemperatur auf den Kern minus 18 gebracht.
1000 pojemników jest natychmiast doprowadzanych z temperatury pokojowej do minus 18 stopni. W ciągu kwadransa. Dzięki temu nie tworzą się kryształki lodu, a produkt po rozmrożeniu smakuje jak świeży.
Und dadurch entstehen keine Eiskristalle, das heißt, das Produkt schmeckt dann letzten Endes wie ein frisches Produkt, wenn es aufgetaut ist einmal. Ja.
Zamrażarka działa jak przycisk pauzy na pilocie. W temperaturze minus 26 stopni desery natychmiast zamarzają. Massimo ma kilka sekretów dotyczących tego procesu.
Das ist einer der Gründe, warum wir so erfolgreich sind, ist eben, wie wir damit umgehen, die ganzen Abläufe und so weiter.
Jednym z powodów naszych sukcesów jest sposób, w jaki radzimy sobie z procesami i nie ujawnię go.
Die werden wir nicht verraten. Das wird nicht passieren. Auch nicht. Sie darf das auch nicht.
Ona też tego nie zrobi.
Sie darf das auch nicht. <laughs>
To nie technologia z gospodarstw domowych. Następne zamówienie? Firma cateringowa spontanicznie zamówiła pasticcini. Włoch ma je zamrożone.
Der hat jetzt gerade ein bisschen Pasticcini bestellt.
Właśnie zamówili pasticcini.
Das ist das Gleiche, was wir heute Morgen im Kaffee geliefert haben.
To ta sama rzecz, którą dostarczyliśmy dziś do kawiarni.
Gibt es auch für die Gastronomie. Haben wir jetzt gerade da als Häppchen für zwischendurch, vielleicht für Kaffee und Kuchen.
Jest również dostępna dla cateringu.
Dann ein paar Gläser Desserts. Das heißt, er möchte gerne auf jeden Fall als Einzeldessertkomponente was verkaufen.
Zamówili też kilka deserów. Pewnie chcą sprzedać to jako pojedyncze sztuki. Podczas 4-kilometrowej trasy zamrożone towary zmieniają się z powrotem w świeże, bez utraty jakości.
Hi, servus.
Cześć.
Du? Ja, genau. Ich suche genau den, der da hinten läuft.
Idę do tego, który biega tam w rękawiczkach.
Mit den Handschuhen.
Warte, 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 muss mal einen anderen sehen. Servus, grüß dich, hi.
Witaj.
Schön, freut mich.
Mam coś dla ciebie.
So, ich habe was für dich dabei.
Ja, wunderbar,
Pewnie
Kriegst du heute Abend noch
meine
zamówienie.
Spaß.
Bestellung.
Genau.
Ein Traum.
Wspaniale.
Bringen wir es gerade rüber, komm doch rein, bring's bitte hierher.
Zanieśmy to tam. Mamy dziś imprezę i potrzebujemy
Jawohl.
Heute Abend noch eine Veranstaltung hier drin und da brauchen wir natürlich ein leckeres Dessert.
pysznego deseru.
Sehr gut, das freut mich.
Świetnie.
Sag schon Bescheid, wie es war.
Sehr schön. Ja.
Opowiesz, jak poszło.
Okay, alles klar.
Oczywiście,
Du schickst die
Mach's gut.
przyślij
Mach ich.
Rechnung, wünsche dir was.
rachunek.
Mach's gut. Ciao, ciao, ciao.
Ciao.
Ale tylko nieliczni klienci są tak blisko. Firma dostarcza swoje produkty w całych Niemczech i wszędzie obowiązuje zasada. Towary muszą być gotowe do podania i rozmrożone w momencie dostawy. Massimo opracował w tym celu sprytny system.
Also das sind unsere Styroporboxen.
Mamy pudełka styropianowe.
Die lassen wir extra fertigen auf unsere Temperaturbereiche, die genaue Dauer, bis die Produkte bei den Kunden sind.
Są wyprodukowane specjalnie dla naszych temperatur i czasu, aż produkty dotrą do klienta.
Die haben eine bestimmte Dicke, eine bestimmte Größe, das ist so ein Betriebsgeheimnis, ja.
Mają określoną grubość i rozmiar, ale to tajemnica firmy.
Da kommt noch Kühlkörper mit rein und das ist alles darauf abgestimmt, deswegen darf ich es euch nicht zeigen.
Są też chłodzone. Rozwiązanie sprawdziło się w ciągu ostatnich lat.
Aber sagen wir es mal so, das hier hat sich jetzt die letzten 3 Jahre bewährt, das funktioniert super.
Działa świetnie.
Ich habe sie verbessert. Ich habe sie nicht erfunden, aber ich habe sie verbessert.
Nie wymyśliłem tego, ale ulepszyłem i zoptymalizowałem.
Und ich habe sie zu unseren Zwecken optimiert.
W zależności od odległości do klienta i czasu transportu dział wysyłki wybiera opakowania tak, aby zawartość dotarła świeżo rozmrożona. Każdego dnia pracownicy pakują 50 takich pudełek.
Jetzt kommt noch Eis oben drauf.
Na wierzch kładziemy lód, następnie tekturę, aby nic się nie kołysało,
Dann wird noch Pappe drauf gemacht, dass es nicht wackelt. Und dann wird der Deckel drauf gemacht.
potem pokrywa.
Das ist ja jetzt ziemlich zu und dann hält
Teraz pojemnik jest prawie zamknięty, a wkłady chłodzące będą działać przez długi czas.
schon ziemlich lange.
Maksymalnie 12 godzin. Pudełko może być transportowane nawet przy 30 stopniach w cieniu.